Siemano piękni ludzie, my dzisiaj jesteśmy w słowackich Tatrach i idziemy na Małą Wysoką, około dwadzieścia jeden kilometrów, no i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ale góry dawno były na tym kanale, więc no, jaram się.
Jest piąta dziesięć. Kurde, powiem wam, że troszeczkę zmarzłem. Nie wiem, czy chyba pierwszy raz się nie ubrałem trochę źle, bo nie wziąłem mocnego termo. Wiesz?
Dzień dobry.
Siema.
Coż wy się tutaj zbieracie?
Jak się spało?
Dobrze.
Nie no, nam też się dobrze spało, ale ty, ja się w ogóle przeraziłem, że jest za zimno. Ty się, że się za słabo, że się za słabo ubrałem na...
Ja spałem.
Ale czaisz, znalazłem czapkę w kieszeni tego, tak się ucieszyłem. Proszę bardzo, to nasza chata. Robiła Marko. Czy odpali?
Niesamowite.
Ostrzała odpala, odpala, odstrzała.
My się przedzieramy przez las. Dźwięki coraz różne. Idziemy i tylko słyszymy po prostu jakiś taki ryk. Wczoraj jak jechaliśmy, spotkaliśmy jelenia na granicy ze Słowacją. Ja powiedziałem, o, chciałbym zobaczyć niedźwiedzia. Ale przez samochód, a nie kur... na żywo. Bo oczywiście żaden z nas co? Nie ma gazu, nie ma nic, plecaki pełne jedzenia. Na szczęście zapakowanego, więc raczej nie czuć. Taką drogą sobie idziemy, że jest wąsko, z prawej drzewa, z lewej drzewa, na odwrót. Tak jakby się tak spotkało misia, nie byłoby kolorowo, Rachel.
Tak się kicha na kielicha.
Opa.
Żeśmy zajęli miejsce.
Siema.
Czarek.
Dobra, pit stopik jest robiony, szybkie ładowanie się jakimś jedzeniem czy coś w tym stylu. Odgłosy niedźwiedzia ustały. Proszę bardzo, chłopaki sobie siedzą, odpoczywają.
To jest ten cały dźwięk?
To cały, to, cały czas ty byłeś?
Za mną góra, na którą kiedyś pewnie wbijemy. Gerlach, proszę bardzo, najwyższy szczyt Tatr. Ty, a to na pewno Gerlach, czy zrobiłem z siebie debila? <laughs>
A mogłem w domu reelsy oglądać.
Proszę bardzo. Wiktor czuje się jak u siebie na chacie. <laughs> Jaką masz dupę spoconą! W ogóle mnie to zawsze, zawsze zastanawia, jak w górach, o Jezus, jest taka krystaliczna woda. Ona jest przeczysta, nie?
Teraz właśnie Kamciu przeczytał, że na Tatromaniakach trzydzieści pięć kilometrów chmura z deszczem. Więc jak nas zleje, to porządnie. Na szczęście wziąłem siatkę z Biedronki na osłonę kamery za dziesięć koła, więc <laughs> zajebiście. Szczerze, ja się przebieram chyba już z trzeci raz. No cały czas się pogoda zmienia, jest coraz cieplej. I doszedłem do wniosku, że to jest w ogóle must have. Muszę sobie kupić nowy plecak. Bo ten plecak, co ja mam, to ja go mam chyba od liceum, jakoś tak. No i on nie jest stricte w góry. Wszystko się trzyma na, na tej górnej uprzęży. Nie ma pasa na dole, a mega by się przydał. I chyba wziąłem za mało jedzenia pierwszy raz. A to dlatego, że nie było w Biedronce moich ulubionych, kurde, tych przekąska kurczak curry. Ale szczerze, nawet jak mam się przemęczyć, coś w tym stylu, patrzcie na te widoki, nie? Kurwa, spadła mi gąbka gdzieś. W sensie do, od mikrofonu. Teraz przypał. Się, wrac- się wracam. Szkoda, jak się zgubiła gdzieś. Patrzcie, to sobie kask kupiliśmy. My mamy z zającem podobny, więc ja sobie obkleiłem, żeby były do rozróżnienia.
Mamy taki sam nawet. <laughs> Dosłownie.
No mamy identyczny, no.
Ale ja nie mam takiego, ja nie mam takiego samego jakby?
Nie, ty masz trochę inny.
Ja sobie... Nie, ty masz z innej marki w ogóle. No ale fajnie jest, fajnie. Powiem wam, że tutaj już... I tutaj niestety mikrofon przestał działać. W sensie działał, ale bez tej gąbki był mega szum, więc no wyciszyłem materiał, ale podeszliśmy sobie na Małą Wysoką. Nie było to trudne podejście, odpoczęliśmy sobie też na chwilkę, żeby coś napić się, zjeść przed szczytem, bo widzieliśmy właśnie, że na szczycie jest mega dużo ludzi, przez co też no długo tam nie, nie posiedzieliśmy. Poglądaliśmy sobie widoki, co jak widać, zobaczyliśmy trasę, jak dalej iść, pamiątkowe zdjęcie, no i schodzimy na dół. Dobra, zeszliśmy na dół. Siedzimy sobie przy jeziorku, proszę bardzo. No i patrzyliśmy, jak idzie nasza trasa i <laughs> idziemy tam, gdzie myślałem, że... I za chwilę idziemy tam na górę, tam gdzie widzicie tych ludzi. Oni tak sobie idą i tu na środku ekranu jest przejście chyba. Nie no, szczerze, nie fajna traska. <laughs> Weszliśmy. Dla widoku oczywiście warto. Teraz schodzimy tam na dół i idziemy cały czas wzdłuż. Następny pit stop pewnie tam w schronisku.
Ręce pieką już. Jest taka jedna rzecz w górach, którą no nic innego nie da. To jest po prostu to, że czujesz się taki malutki. No bo kurde, <laughs> idziemy sobie kanionem. Z prawej strony wielkie góry, z lewej strony też. I człowiek czuje się taki malutki, tak jakby... Ja mam taką rozkminę, że jestem po prostu takiego, wiecie, częścią całego uniwersum. Nie wiem, gwiazdy na niebie, ktoś sobie to wymyślił, że jest w ogóle cała galaktyka. Moja Julia będzie ze mnie dumna, bo ja nigdy nie mam takich przekmin. No ale góry robią z człowiekiem różne rzeczy, nie?
Pewnie tak, pewnie tak, przy zejściu.
Wow. Wow.
No to masz.
Zabieraj to!
Ja chyba ja chyba trzydaniowy obiad będę jadł.
Pierożki! Zaraz zaczyna się dziesiąta godzina, jak już idziemy i szczerze dopiero teraz zaczyna mnie boleć kolano po to, co mnie bolało po turze moim przez Polskę. Jak jeszcze nie widzieliście tego filmu, tutaj zapraszam. I no jestem w sumie w miarę zadowolony, że to się tak dobrze regeneruje. No ale mamy jeszcze trzy godziny prawie zejścia, a kolano już się daje. Plus co się dzieje z palcem i nie wiem, o co z tym chodzi. Jezus, jak ja siadam, jak mnie zaczęło wszystko boleć. Idziemy! Schodzimy dalej, mamy siedemnasty kilometr i trochę uciekłem chłopakom, bo weszła mi zona. O, z tamtym, z tamtym typkiem lecieliśmy równo z kilometr dwa po prostu w dół. I u mnie zona to oznacza to, że po prostu jestem taki skupiony, że no pomimo tego, że nawet boli, bolało mnie kolano, znalazłem jakiś sposób. Skakałem sobie jak przez rękę, żeby, żeby mnie to nie bolało. No nie, i nadgoniłem nie wiem ile. Teraz czekam na jakiś pit stop i zrobię coś, co trzeba, czyli nogi do góry, żeby nie bolały. O! siedemnasty kilometr, dziesięć dwadzieścia trzy. I zobaczymy, za ile będą chłopaki. Nie. trzydzieści trzy. dziesięć minut nadrobiłem. Jest równo osiemnasta z tego, co mówi Zajczyk. Zeszliśmy i proszę, Garmin mówi. Na Garminie jest dwadzieścia dwa kilometry, dwanaście godzin i pięć minut. Więc tutaj się wam pojawi Strava, o ile Garmin mi pozwoli <laughs> zapisać trening. I no, a my idziemy jeść, bo szczerze jesteśmy mega wydupceni. My jesteśmy na naszej ławeczce. Byliśmy tutaj za pierwszym razem. Kamcia nie było, ale był z nami Korek. No i ostatnio wchodziliśmy na tą górę, a teraz ją obeszliśmy dosłownie. Fajnie tu wrócić, ale jesteśmy tacy głodni, że dosłownie na pięć minut idziemy jeść. <laughs> I opa, i pierożki, i pierożki, i piwko, i o... O Jezus Maria. Dobra widzowie, widzimy się jutro.
Ale były jeszcze zwykłe pierożki.